Cześć, witam serdecznie, Founders Mind, Łukasz Gamrot, Louder and Higher, czyli agencja marketingu strategiczno-kreatywnego, a dzisiaj mój wielki rywal, czyli Franciszek Georgiew z agencji Tigers. Dlaczego powiedziałem, że wielki rywal? Bo przede wszystkim mi strasznie imponujesz i dlatego, że podpatruję cię.
Okej. Myślałem, że to jest jakaś marketingowa pułapka teraz, żeby mnie zniszczyć.
W żadnym wypadku. Tak naprawdę chciałbym ci przybić pionę i powiedzieć, bo w cholerę rzadko mówimy sobie to, jako wiesz, ludzie, którzy robią podobne rzeczy, że ktoś robi coś zajebiście.
Jasne.
A wy to robicie chyba zajebiście i robicie to zajebiście od lat.
Mamy dużo fajnych ludzi, którzy robią dużo fajnych rzeczy, ale też uważam, też widzę, co wy robicie, więc też chciałem przybić tobie pionę, może piąteczkę sobie zbijemy, bo naprawdę, no.
O, jak miło! Staramy się i nie ukrywam, że i czytam wasze rzeczy i wasz rebranding i branding, pewnie słyszeliście też miliard razy, pewnie zrobił wam bardzo dużo dobrej roboty. Natomiast przede wszystkim szanuję za bardzo takie poukładane biznesowe i procesowe podejście do biznesu marketingowego, o którym wiele agencji woli myśleć i mówić, że jest on tylko, nie no, robimy marketing, kreacja, zostawcie nam kreację.
Tak jest. Branża kreatywna, no.
<laughs> To chyba można sparametryzować, co?
Wszystko można sparametryzować. Myślę, że jedną z naszych głównych przewag konkurencyjnych jest coś, co ja nazwałem w pewnym momencie operating system i to jest właśnie to, co sprawia, że wszystko w firmie jest opomiarowane. Ja na to wydałem dosłownie setki tysięcy złotych, żeby tak to działało, bo jakkolwiek w krótkim terminie to sprawia, że nie wiem, zyskowność spada i jakieś takie rzeczy, no to w długim terminie w zasadzie widzę, wchodzę na telefon, widzę wszystkie działy we wszystkich biznesach, ile tam jest leadów, jaki jest koszt pozyskania klienta, którzy klienci najwięcej przynoszą, jak o nich dbamy, jaka jest ich poziom satysfakcji, kto ich robi, za ile, coś tam.
Mhm. Okay.
I można po prostu nurkować do pojedynczego, gdzieś tam pojedynczej złotówki, czy pojedynczego tego.
Możesz wysłać linka?
Po prostu mogę ci screeny pokazać albo za chwilę, ale naprawdę mega, my to robiliśmy parę lat w coraz kolejnych edycjach i chyba dotarliśmy do takiej finalnej, więc to jest taki timing, kiedy jestem z tego naprawdę dumny i dlatego o tym mówię.
Fantastycznie. No to jest rzecz, nad którą my teraz bardzo mocno pracujemy, to znaczy postawiłem to jako jeden z największych celów, czyli sparametryzować większość działań, które robimy w firmie, tak żeby faktycznie być w stanie odpowiednio je mierzyć i odpowiednio wcześniej wiedzieć, że coś się wydarzy lub się nie wydarzy. I chyba nie ma innej możliwości, żeby dobrze prowadzić firmę.
Tak, i to wypadałoby zawężyć do małej liczby wskaźników na start, bo my byliśmy w tej podobnej fazie, kiedy to robiliśmy i powiem ci, że próbowaliśmy mierzyć za dużo na początku. Lepiej jest zmierzyć, nie wiem, nawet cztery w biznesie agencyjnym, cztery kluczowe wskaźniki. Leady, wartość sprzedaży, lifetime value klienta, churn, można różnie. Myślę, że finalnie to się sprowadza do lifetime value klienta, no i windykacja, bo trzeba to zwindykować.
Mhm.
Niektórzy filozofowie mówią, że jeszcze jakiś tam employee NPS czy coś takiego. To bym polemizował. No ale te cztery moim zdaniem są absolutnie kluczowe.
Czytam twoje treści i bardzo często ostatnio zaczynam myśleć sobie, że cholera, też bym tak chciał. Udało ci się chyba doprowadzić do tego momentu, w którym możesz skupić się tylko i wyłącznie na rzeczach dla ciebie bardzo ważnych i w rzeczach, które pozwalają rozwijać twoje biznesy, a operacyjnie wyszedłeś z tej bieżączki tysiąca różnych, wiesz, odpisywania maili, wiadomości i tak dalej. Deep working, praca, która pozwala faktycznie na zmianę. W jaki sposób zauważyłeś, że to jest jednak jeden z kluczowych elementów, który wpływa na rozwój firmy?
Może zacznijmy od tego, że przez lata jednak zapieprzałem i że to był klucz tego i nadal zapieprzam. W sensie tego po prostu nad innymi rzeczami, bo jak się zaczyna mówić o tej operacyjnej, nieoperacyjnej, strategicznej roli, to często to się tworzy jakaś taka utopia, no, że ludzie, bo to widzę z rozmów, którzy mnie tam ludzie zaczepiają, oni myślą, że ja teraz mam taki luzik i w ogóle.
Tak.
Nie, jakby presja jest ta sama, myślisz nad innymi rzeczami. Więc to taki tylko taki wstęp. Jest to naprawdę wiele lat mega intensywnej pracy, nie tylko reinwestowaniem w biznes, czyli konsultowaniem tego biznesu, żeby poszczególne jego obszary układać, zapisywaniem tego, przekazywaniem tego ludziom, co jest w ogóle wielkim wyzwaniem i własna mindsetowa praca, ponieważ powiedzmy, że w biznesie mamy kilka dolin śmierci. Ja ostatnio na InfoShare'ze robiłem o tym jakąś tam prezentację, no i tam, że pierwsza szukasz product market fitu, druga to tam powiedzmy, że próbujesz obsadzić middle management, potem biurokracja w organizacji, rozrost tego wszystkiego i tak dalej. I po każdej tej dolinie śmierci ten top leader wychodzi jako ktoś inny. Jeśli nie przejdziesz też mindsetowej zmiany, no to nie przejdziesz tej doliny śmierci.
To co to jest ta zmiana mindsetowa?
Wiesz co, no ja teraz pracuję z przedsiębiorcami hobbystycznie i na przykład mam taki cały framework, który sobie pod to ułożyłem, że dla mnie jest bardzo ważne, żeby oddzielić firmę od siebie. Nawet na wczesnym etapie warto to zrobić. Firma jest dla przedsiębiorcy, który będzie krew, pot i łzy poświęcać przez lata, a nie przedsiębiorca dla firmy. On może tymczasowo robić coś, poświęcając swoje życie i zdrowie, w sensie nie oszukujmy się, po to, żeby coś osiągnąć.
To prawda.
To jest pytanie co? Po co to robię? No bo dużo ludzi mówi, w uproszczeniu, ja rozumiem, że niedokładnie to masz na myśli, że jakby też bym tak chciał, ale właśnie to jest bardzo ważne pytanie, co byś naprawdę chciał? Bo być może jakbyś wszedł w to, co robię dzisiaj i w jaki sposób to robię, to ty robisz zupełnie inaczej rzeczy i to też jest zajebiste i warto sobie gdzieś tam wyłuskać to, jaka jest ta moja wizja na to moje życie. Czy ja chcę siedzieć na Majorce, wstawać o 11, pić kawkę, odpisać na 3 maile? Czy ja chcę budować wielkie międzynarodowe imperium i zawsze jechać na pierwszym koniu, w pierwszym rzędzie i po prostu rozpierdalać przeciwników?
Franek, cholera, no mówisz o tym, że trzeba faktycznie to przemyśleć <laughs> i trzeba odpowiedzieć sobie na jedno zajebiście ważne pytanie.
Trzeba. Tak, jedno zajebiście. I jest jeszcze drugie zajebiście ważne pytanie. Ja pracując właśnie z ludźmi, robię tak, że rozpisujemy ich przekonania.
Co oni uważają, że w czym są dobrzy, w czym są słabi, co ich stresuje, czego się boją, co ich złości, co uważają o świecie, że na przykład, nie wiem, pierwszy milion trzeba ukraść, albo wiesz, no w sensie to jest takie stereotypowe, ale wiesz, są takie, że na przykład jestem słaby w Excele.
Rozumiem.
Na przykład, wiesz, to jest bullshit, który ludzie sobie mówią. Ja mam na przykład coś takiego, że jak pracuję z nimi i dochodzi do budżetowania i oni na wstępie mi rzucają prosto na twarz, że oni są słabi w tabelki. Chuj mnie to obchodzi. W sensie, nie, jakby to jest ograniczające przekonanie.
Tak.
Masz napisać 12 miesięcy, napisać, jak ci się wydaje, że ile będzie przychodów i za co zapłacić koszty. To nie ma jeżeli jesteś tu, gdzie jesteś, to nie ma takiego świata, w którym nie umiesz tego zrobić. I proszę cię, żebyś to zrobił na jutro. I tyle. I jakby...
Jaki stanowczy, Boże.
I oczywiście podpuszczam ich, tak? W sensie mówię to w łagodny sposób, żartobliwy. Ja mówię oj, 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 chlip, chlip i tak dalej, jest straszne. Jakby zrób to po prostu. No i to robią i nagle się okazuje, kurde, ja sobie od 3 lat wkręcam, że nie umiem w tabelki, że nie umiem w finanse.
Tak.
Uzasadniam tam sobie jakieś ruchy, a przepraszam, ale w coraz wyższej lidze biznesowej nie możesz mieć takich tekstów, w sensie nie możesz tego.
Oczywiście.
O, nie umiem przez wystąpienia publiczne, bo jak byłem mały, to grałem borsuka w szkole podstawowej i się zsikałem w majtki na scenie. No bardzo mi coś szkoda ciebie, tak?
Masz zdjęcia?
Ja akurat mam takie wspomnienie, może nie z sikaniem w majtki, ale akurat ja grałem borsuka w drugiej klasie i moi rodzice nie przyszli na występ, było mi bardzo przykro, bo pomyliłem godzinę, źle im powiedziałem godzinę.
<laughs> Borsuka.
I pamiętam, że płakałem, dlatego użyłem tego przykładu.
Jakie elementy sprawiają, że strategia jest do dupy?
Myślę, że jak jest ogólnikowa, to na pewno. Jak ma dużo buzzwordów, które nic nie znaczą. Jak jest po prostu niezrozumiała, czyli... No i też jak jest szeregiem pobożnych życzeń, bez jasnego planu na zrobienie tego, zmierzenie tego i dalej. I swoją drogą, jak zaczynałem karierę w marketingu, to wydawało mi się, że ojej, jakie to straszne, social media są niedoceniane, potem szerszy digital, że jest niedoceniany, przecież tu jest tyle fajnych opcji targetowania wszystkiego. Szczerze, im dalej jestem, tym bardziej rozumiem dlaczego. Strategia i też kreacja są tym najważniejszym pierwszym elementem. Powiedziałeś o <laughs> różnicującym designie, który mamy na przykład w Tigers, który był bardzo dużym ryzykownym ruchem, bo wiesz, my nie chcieliśmy wyglądać jak kolejna agencja kreatywna, radosna czy coś, wszystko jest takie, ja mówię, jak wejdą ludzie na stronę, to ma wyglądać, że jest drogo i że to jest inne i to jest pierwsze, co ma ta strona mówić.
Tak.
I ma być śmiała i ta komunikacja ma być śmiała. Tam jest dużo do odrobienia, jeśli chodzi o copy jeszcze, bo trochę tak szybko rośliśmy, że nie nadążyliśmy za tym, ale uważam, że właśnie pomyślenie właśnie ten aspekt strategii i kreacji definiują potem skuteczność tych wszystkich innych rzeczy i to musi być oparte o realne potrzeby klientów.
Rozumiem.
W przypadku marek B2B duże problemy klientów, które chcesz rozwiązać, bo rozwiązywanie dużych problemów to duże marże.
No ale przepraszam, to muszę cię zapytać o to, ale to w takim razie w jaki sposób ty jako marketingowiec, czy w ogóle marketingowiec, przychodząc do firmy, o której nie ma zielonego pojęcia, o branży, o której tak naprawdę nie ma zielonego pojęcia i przychodzi z nadmuchanym ego i mówi: ej, teraz ja wam zrobię strategię. Tak to działa? Przecież to nie zadziała.
Nie, i moim zdaniem To jest też właśnie kwestia budowania silnego brandu, czy własnego, czy innego. I teraz chodzi o to, żeby wykorzystać ten autorytet. Naszą misją jest to, by jesteśmy przewodnikiem w digitalowej dżungli. I ty mówisz, nie, ale ja tu jestem przewodnikiem.
Mhm.
Chętnie wysłucham i naprawdę często klienci mają niesamowite spostrzeżenia na temat własnych biznesów, ale jeżeli czujemy, że się trochę oszukują, to mówimy im to prosto w twarz, nawet kosztem deala. I moim zdaniem to wejście, znowu ta mindsetowa zmiana, którą musi przejść zespół, że no trzeba zchallenge'ować tego klienta, powiedzieć mu, ej, tu popełniacie błąd, tu gracie zbyt bezpiecznie. I czasem duże marki decydują się grać bezpiecznie, jest super pomysł, przechodzi bardzo wysoko, no i potem ale zarząd mówi, nie, ryzyko, nie możemy.
Tak.
I robi się coś grzeczniejszego.
Bardzo często zwracają mi uwagę przedsiębiorcy, że te agencje przychodzą i mówią im rzeczy, o których nie mają pojęcia, to znaczy nie mają pokory związanej z tym, że na początku trzeba poświęcać bardzo dużo czasu na to, żeby odpowiednio zbriefować tego klienta, żeby tą sztukę odpowiedniego zadawania pytań doprowadzić do poziomu, w którym to nie jest sztuka udzielania poprawnych odpowiedzi, tylko właśnie sztuka zadawania pytań, bo z nich wyciągamy dane, które pozwalają nam następnie stworzyć jakąś tam pozytywną, właściwą strategię. Wydaje mi się, że to jest bardzo niedoceniany element w wielu agencjach. To jest błąd, który my też bardzo często popełnialiśmy, czyli przychodzimy i mówimy, dobra, cyk, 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 brief przeczytaliśmy, przejrzeliśmy sociale, krótka analiza, godzinka rozmowy z klientem, mamy dla was lekarstwo. No ale to jest pyszałkowatość, która bardzo często kroczy przed upadkiem.
I ja myślę, że to nie jest nawet pyszałkowatość, to jest krótkoterminowy albo po prostu interes ekonomiczny, bo umówmy się, klienci nie chcą płacić za strategię, bardzo często.
No oczywiście, że tak.
Przychodzisz i ktoś mówi, aha, to ja mam płacić za jakieś, bo z czym się kojarzy strategia? Jakieś slajdy, gdzie jest napisane persona, coś tam, jakieś, wiesz, archetypy, jakieś pierdololo po prostu, tak?
Tak. Persona, archetypy, jakieś pierdololo.
Nie, no w sensie, wiesz, ja nie mówię, że to jest tak, ale wiesz, chodzi o to, że no i to w ogóle się na nic nie przekłada, że ktoś wysyła ci jakąś preskę, opowiada ci jakieś pierdoły, no i potem i tak tego nie robisz, albo to się tak się rozmywa i tak dalej, więc jakby w pewnym sensie rozumiem ten sceptycyzm, bo mało kto robi prawdziwą strategię, która jest odważna, która się wgryza często, moim zdaniem, z marketingu, z tego prawdziwego marketingu, gdzie masz product, tak, gdzie bardzo, bardzo dużo różnych elementów, on wpływa tak naprawdę na to, co robi cały biznes.
<laughs> To będzie nagłówek. <laughs> To prawda.
I ja myślę przede wszystkim o takich strategiach. Tak zostało zaprojektowane Tigers, klientocentryczne, oparte na powtarzalnym modelu operacyjnym. Trochę samo o sobie, trochę takie do wewnątrz.
Mm.
Moim zdaniem za mało trochę mówimy sukcesami naszych klientów, ale okej. Dla mnie ta prawdziwa strategia to jest to, co definiuje w ogóle to, czy ci potem się uda, czy nie. A wracając do krótkoterminowych, bo zgubiłem wątek, ale już wracam. Krótkoterminowy silnik ekonomiczny, skoro klienci nie chcą strategii tak łatwo, albo chcą w pakiecie, szybko i tak dalej, no szybciej jest dobra, to wam zrobimy, tu jest estymacja, wydamy tyle, wrócimy tyle, tu jest jakieś perfo, tu są jakieś wspomagające usługi, możecie mieć to jutro, powtarzalny przychód, a jak ja sprzedam strategię, to moi ludzie siedzą 2 miesiące i kminią to i ja mam później pieniądze Mam mniej pieniędzy, więc trzeba to robić tak trochę misyjnie i z przekonaniem.
Tak. Dokładnie.
No i wiesz, i tak szczerze, czasem się czuję jak taki frajer w momencie, kiedy, wiesz, proponujemy coś, co ma sens, a ktoś mówi, że chce to perfo, albo jakieś tam, wiesz, jakieś dobrze zrobione social media też robią mega robotę, czy jakieś inne obszary, wiesz, email marketing, jakieś tam inne rzeczy, które robimy, ale ja bym chciał, żebyśmy jednak zaczynali od tej strategii, no.
No trudno mu tego nie sprzedać. Pewnie. Wiesz co, to jest, jeżeli ja mogę sobie wypowiedzieć się w swoim własnym <laughs> podcaście, to powiem ci, dziękuję Franku, to powiem ci tylko, że to jest tak, że często klienci chcą, żebyśmy wymyślili biznes za nich.
Nie mam nic przeciwko.
I oni przychodzą bez tych twardych danych i informacji związanych z tym, co to jest za biznes, do kogo on jest skierowany, czym jest produkt, jakie są wartości tego produktu, ale mówię tutaj pod kątem biznesowym. Jak do mnie przychodzi klient i mówi, że no to dobra, to zróbcie mi tą strategię, a ja nie mam żadnego takiego wsadu. I on chciałby najlepiej tylko nawet nie strategię, tylko strategię, taką taktykę bardziej niż strategię, czyli co my mamy zrobić na już, co my mamy wdrożyć, jakie social media, jakie kampanie. To ja mówię, cholera, ale kiedy my mamy czas, czy skąd my mamy wziąć te dane, nie? To przecież to trzeba opracować. Skoro ty prowadzisz biznes przez 10 lat i tego nie zrobiłeś i sobie on się toczy, ale przychodzisz do mnie, bo coś albo nie działa, albo chcesz, żeby działało lepiej. I to jest problem bardzo częsty, że przedsiębiorcy sami nie mają tych takich podwalin, ten foundation of business. I
Absolutnie, absolutnie. No i to też, wiesz, wychodzi, no bo w dużej marce, też tak będąc sceptycznym, często ta strategia jest taką trochę dupokrytką, że spojrzała na to ileś tam renomowanych, coś tam i tak dalej. A na przykład u przedsiębiorców jest to takie, szczególnie takich no jeszcze mniej wytrawnych, to jest, że no musi, dobra, wrzucę 1000, ma być 1001 i wtedy możemy skalować w nieskończoność. I ja mówię, nie no super, w sensie to bardzo bystra, nie no, strategia top po prostu, w sensie jakby, no jakby wiesz, no i próbujesz z tym rozmawiać i ktoś mówi, no to wy się na tym, znaczy ja pamiętam te czasy, bo dużo pracowaliśmy z firmami właścicielskimi, teraz trochę mniej.
tak.
Ja lubię firmy właścicielskie, szczególnie takie prężnie rozwijające się, takie nowoczesne, tam jest bardzo duża wartość do zaoferowania. A tym innym, no dobra, no możesz zrobić tę taką egzekucję, możesz to zrobić lepiej niż ktoś inny, wiesz, samo to w dzisiejszych czasach, że ktoś w twojej agencji odbiera telefon, jest już wyróżnikiem, uważam. Dzisiaj tak słyszę, tak odpisuje na maile, czyta maile, wysyła rzeczy w terminie.
Albo odpisuję maila na maila. Ja tak powiedziałem na początku, po pierwszym roku, jak udało nam się, wiesz, tam zbudować agencję z 2 osób do tam 10 czy 12, i ktoś pytał, jak to zrobiłem, mówiłem, że do końca nie wiem, ale odpisywałem na każdego maila, odbierałem każdy telefon.
No i pamiętam, jak chciałem branding właśnie zrobić i wysłałem do 10 studiów brandingowych jakiegoś briefa.
No i nie pamiętam, no tam w 3 dni to mi może odpisały, nie wiem, może z 2, 3 max. Niektórzy mi nigdy do dzisiaj nie odpisali. I ja mówię, nie, no to mega się powodzi, nie? A najśmieszniejsze jest to, że to są firmy, którym wcale się często nie powodzi.
Dokładnie.
Ja się zastanawiam, gdzie jest problem. No i naprawdę nie wiem, w sensie ja nawet nie potrafię odgadnąć, dlaczego można nie odpisywać na zapytania ofertowe, nie?
No. Brak procesu, no pewnie nie ma kto tego sprawdzać, nie, no to wiesz, jakie są problemy w firmach. Sam się pewnie z nimi też borykałeś, a teraz jeszcze automatyzujecie procesy. To wiecie, <laughs> jakie to jest ciężkie.
No to, no. Nie, no też ta automatyzacja może to uszczelnić, bo jeszcze jest coś niepodjętego, przypomnienie, przypomnienie. Nie ma, akurat takiej nie mamy, ale można było zaprojektować, jeżeli taka firma ma problem na przykład z podejmowaniem leadów, no to może być tak, że jak lead nie jest odpisany, no to dosłownie możesz dostać SMS-a na zasadzie: ej, lead nie jest odpisany, nie odpisała ta osoba, do której zostało przypisane, proszę wiesz.
Tak.
To naprawdę zbliżają się takie czasy dużej produktywności, która zostanie uwolniona przez automatyzację i AI, chociaż tego się akurat jakoś tam nie boję specjalnie.
Porozmawialiśmy trochę o rzeczach, które nas interesują, to jeszcze na sam koniec chciałem cię zapytać o rzeczy trudniejsze, bo to jest temat, który mnie żywo interesuje. Ja bardzo długo miałem problem z tym, żeby wymyślić sobie swoją markę osobistą, bo ja za bardzo ją chciałem wymyślić, a za mało słuchałem tego, co ja naprawdę chcę robić. I wymyśliłem, że bardzo interesuje mnie szukanie twardych lekcji wyciąganych przez przedsiębiorców z porażek. W ogóle mówienie o porażkach, bo to jest coś, co w Polsce jest bardzo trudne, a jak się wyjedzie na chwilę chociaż do Stanów, czy posiedzi na zachodzie, to pierwsze pytanie, jeżeli jest dotyczące tego, ile biznesów położyłeś, nie? Zanim ci dadzą jakieś pieniądze na stół. I bardzo rzadko o tym mówimy. Ja uważam, że mój olbrzymi stres wynikający z robienia czegokolwiek w biznesie wynikał też z tego, że ja się bałem w ogóle przyznać do tego, że ja mogę osiągać porażkę, że ja za chwilę mogę zbankrutować, że za chwilę mi klient może odpaść, że jak odpadnie mi dwóch kluczowych pracowników, to jestem w dupie. Bałem się tego, bo dla mnie porażka była synonimem tego, że jestem luzerem. A ciebie chciałem zapytać o to, jaka była porażka, z której ty się nauczyłeś najwięcej?
My na integracji takiej pierwszej, jak kogoś zatrudniamy, gramy w taką grę Twierdza Poznań. I to jest o inwazji zombie na Poznań i trzeba gasić ogniska powstające zombie, gdzie się rozmnażają, że tak powiem.
No.
No i tam ta gra uczy tego, że w biznesie zawsze wszędzie są pożary, musisz tylko wybrać, który największy ugasić i jakby podchodzić do tego tak jak właśnie Amerykanie, że no jednak w pozytywny sposób, że to w ogóle, że każde doświadczenie jest super lekcją i wspaniałą i tak dalej. I ja się z tym utożsamiam i moją największą, wydaje mi się takim najtrudniejszym momentem w biznesie był dla mnie moment, kiedy no byłem na minusie mocno, jak na tamte czasy, no bo wiesz, jak wypłacasz sobie, nie wiem, 6 czy 8 tysięcy złotych, zależy jak tam liczyć, a zadłużasz się 30 koła miesięcznie co miesiąc i już w banku ci więcej nie dadzą, więc idziesz do rodziny, nagle jesteś minus 100 czy tam minus 70, 100, też zależy jak liczyć i w sumie nie jesteś net positive, I nagle się okazuje, że ludzie, wiesz, ja wtedy miałem 6-godzinny dzień pracy, gdzie ludzie po 6 godzinach jak pracy narzekali, że robią nadgodziny o 16:30, dosłownie, a ty się zadłużasz i ludzie stękają, że są zestresowani. I ja mówię, kurwa, czym zestresowani, przepraszam, w sensie jakby, wiesz, i dajesz im wszystko, starasz się być inspirujący i tak dalej.
Tak.
To było, nie wiem, z 5 czy 6 lat temu, już nie pamiętam. I wiesz, i nagle oni zaczynają między sobą jakieś kwasy przeciwko tobie, jakieś takie rzeczy, potem się sami zwalniają tuż przed tym, jak ty chcesz ich zwolnić, potem coś tam. I powiem ci, że taki moment, ja miałem taki z pół roku, gdzie przychodziłem do pracy, ja mieszkałem wtedy 500 metrów od biura, czy kilometr i chodziłem pieszo. I pamiętam, że chodziłem latem do pracy, piękne słońce i czułem po prostu, jakby deszcz padał, po prostu jakbym widział wszystko przez taką szarą zasłonę. I byłem taki zniesmaczony tym wszystkim, taki zniechęcony, że mówię, kurde, nawet bym to rzucił w cholerę, no mam 100 tysięcy długu, to ja na etacie to ja to będę spłacać, że muszę wygrać, że nie mam wyjścia, nie?
<laughs>
To nawet nie była spółka, więc nie ogłosisz upadłości, wszystko jest twoje.
Tak.
No i wiesz, no jakby to mnie nauczyło takiego trochę więcej wymagania od ludzi. Wtedy wprowadziłem systemy takie oparte na wynikach mocniej do firmy. Do dzisiaj utrzymujemy u nas praktycznie każde stanowisko jest uzależnione od jakiegoś wyniku. Ludzie zarabiają więcej niż rynkowo, mimo tego, że czasem gadają, że nie, ale no ja mam akurat przegląd z Rocket Jobs wszystkich ofert. Nawet zakładając, że one nie są ani trochę zawyżone, wyszlifowane, to ludzie zarabiają u nas po prostu lepiej.
Okej.
Mają szansę zarabiać jeszcze dużo więcej, jeżeli przynoszą fajne wyniki. Jest tam pewien element ryzyka ruchomości, no ale jakby takie jest DNA tej firmy, no i to się sprawdza. W takim sensie mamy ludzi, którzy robią mega kariery w bardzo krótkim czasie. Karolina, która zarządzała 7-osobowym zespołem, dzisiaj jest CEO. Martyna, która przyszła do nas jako junior, dzisiaj zarządza kilkudziesięcioosobowym zespołem praktycznie. Wiesz, to są jakby Paweł, który dzisiaj ze mną jest, wiesz, zaczynał od grafika, specjalisty, dzisiaj zarządza całym kreatywnym działem, gdzie mamy wideo, design, wiesz, jakby strategię. Jak są ci ludzie lojalni, kminią, rozumieją, o co chodzi w tej firmie, to naprawdę daleko można zajść, ale to było bardzo trudne i mnie straumatyzowało na lata.
Rozumiem.
I nauczyło mnie jeszcze w kontekście personal brandu, rozgadałem się, ale bardzo słuszny wniosek, który tutaj między słowami powiedziałeś, że właśnie być sobą, bo ja próbowałem zaprojektować swój personal brand, bo zawsze robiłem na spontanie. Straciłem na tym 3 miesiące pierwsze tego roku i w sumie doszedłem do wniosku, że to w ogóle jest nic nie warte, że trzeba robić to, co czuję. No jeszcze nie zacząłem cały czas, a coś tam czasem wrzucę, ale jakby to jeszcze nie jest w tej skali, w której planowałem.
<laughs> Okej.
I wiesz, ja mówię, dobra, jara mnie historia starożytna, będę o tym pisać. Ludzie mogą mnie oskarżyć, że mam jakieś ego, może mam, no spoko, no to jakby,
Który okres najbardziej, która cywilizacja? Bo ja się totalnie jaram. Sumerami na przykład.
wiesz co, no to blisko, bo ja zawsze lubiłem historię starożytnego Rzymu, późną Republikę i wczesne cesarstwo.
Jak też.
Potem chwilowo upadek Cesarstwa Rzymskiego, bardzo mnie zainspirowała ta książka o tytule Upadek Cesarstwa Rzymskiego, która jest świetnie napisana, każdemu polecam.
Tak.
A wraz z przeprowadzką do biura zastanawiałem się, co sobie powiesić za swoim biurkiem. I powiesiłem sobie Aleksandra Wielkiego. <laughs> Nie.
Dokleiłeś tam swoją twarz w jego.
Ale to też jest ciekawa historia, ale to...
Aleksander Wielki był jeden z moich ulubionych postaci historycznych.
Okej.
Jarałem się tym totalnie. Ja w ogóle byłem totalnym freakiem, jeżeli chodzi o historię, a najbardziej starożytność. Ja miałem całe zeszyty jeszcze przez wakacje, zanim poszedłem do szkoły, opracowaną całą książkę do historii.
No. No. Robiłem dokładnie to samo.
Kochałem.
Jedyny ładny zeszyt, wszystko od linijki, rysuneczki.
I Aleksander Wielki to był po prostu w serduszku.
Jest sztosem. Wiesz, to jest gościu, który podbijał świat w wieku 20 lat prędkością Czyngis-Chana, robiąc takie ruchy dyplomatyczne w stylu, wiesz, podbijasz jakiś kraj, czy jak on ścigał tego Dariusza Wielkiego, żeby go, de facto prawdopodobnie, żeby go obsadzić na króla Persji, którą właśnie podbił.
Tak.
Ja mówię, wiesz, jakby z niezabezpieczonymi tyłami, ale jednocześnie dobrze rozgrywając ten związek grecki, no mistrz, ale ja wcale nie uważam, nie szanuję go wcale za ten podbój, tylko on jest dla mnie metaforą tego, że w biznesie masz imperatyw wzrostu, że jak on nie mógł się zatrzymać, w takim sensie jakby on nie poszedł na Persów, to Persowie poszli do niego i tak dalej.
Nie mógł. Bo wtedy by przegrał. Tak.
No nie będę wymieniać tych wszystkich przykładów, gdzie nie mógł się zatrzymać, więc dla mnie on dlatego jest inspirujący. Plus ten model, zauważyłem, że model, w jakim buduje ten holding firm, jest bardzo podobny do modelu, w którym on budował, że jakby tamte firmy miały popierać, w sensie firmy, te państwa miały popełniać jego politykę zagraniczną i jakoś tam kontrybuować finansowo, w zamian coś tam dostawały.
Mhm.
Ja buduję to dokładnie w taki sam sposób, że jakby ja się nie wtrącam w te firmy, ja jestem w roli właściciela czy współwłaściciela i ja się nie wtrącam w nie, ja mówię, tak długo jak robimy dużą strategię, to ja się wam w ogóle nie wpieprzam w to w ogóle, w sensie dostarczcie mi tam żołnierzy, dostarczcie mi trochę żołdu dla was, ja będę wracać ten żołd, to nie jest tak, że ja biorę i wiesz, i nie wiem, teraz będę sobie mieszkania kupować.
Mhm. Rozumiem.
Nie, ja mówię, ja zbieram, żeby robić kolejne ekspansywne ruchy, być może będzie on dotyczyć was.
No, żebyś tam w końcu nie zmarł w tych Indiach, słuchaj. <laughs>
Nie mam nic przeciwko. Jakby, ja mówię, pokażmy, że ta firma jest warta tego, żeby w nią reinwestować. Jak macie jakieś szanse, ja chętnie reinwestuję. To jest i z tego, że jesteśmy w holdingu, jest jakaś wspólna wartość dla wszystkich. Więc tak o tym myślę i przestałem się tego wstydzić, bo kiedyś, wiesz, no cały czas jest takie, że jak wychylisz głowę, to dostaniesz w łeb, nie? A ja mówię, dobra, no to come at me, w sensie dawajcie, no co to.
Odwaga!
No.
Odwaga. Franku, bardzo ci dziękuję za rozmowę, była bardzo, bardzo ciekawa i mam nadzieję, że to nie ostatnia nasza rozmowa, bo z przyjemnością chciałem cię zaprosić do swojego podcastu, żeby sobie pogadać trochę dłużej. Na dzisiaj kończymy. Founders Mind nas przyjął i mam nadzieję, że trochę o tym umyśle przedsiębiorcy porozmawialiśmy.
Bardzo chętnie. Tak. Będzie panel o 16, no ludzie go nie zobaczą, ale będę w nim właśnie o tym mówić, a tobie też serdecznie dziękuję. Jak masz czas zajrzeć na nasze stoisko między wywiadami, to też zapraszam. Możemy rozwinąć niektóre wątki.
Dobrze, bardzo chętnie. Dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Dzięki.